Mamy to! Jak pan zareagował na pomysł Darka Marzejona, żeby tutaj zorganizować zawody w kolarstwie przełajowym?
Jesteśmy przyzwyczajeni do, do, do prezesa i do jego czasami szalonych pomysłów, które zawsze są przygotowane w duży sukces. Ta dyscyplina, tak jak pan redaktor powiedział, jest taką wyjątkową, ponieważ większość klubów sportowych jest usytuowane, usytuowane na południe Polski. No i tu taki przyczółek na północy, który postanowiliśmy w, zorganizować, zaprosić wszystkich uczestników z całej Polski, żeby pokazać, jakie piękne jest Pomorze, Cetniewo, Władysławowo. I myślę, że dla każdego uczestnika tych zawodów już niezwykłym elementem jest, że część trasy przebiega przez plażę. Jest to, myślę, taki wyjątkowy element tych wszystkich, tego całego przedsięwzięcia. I myślę, że każdy uczestnik tych zawodów wyjedzie w dniu jutrzejszym zadowolony, z różnych może, z różnym może wynikiem, ale przede wszystkim wyjedzie z wieloma wrażeniami i z miłą chęcią wróci tutaj w przyszłym roku.
Michał, wczoraj napisałem, że Mathieu Van Der Poel odpuszcza przełaje po plecy.
No i pod, y, gdzieś tam musiał przeczytać naszą rozmowę, na to wygląda, bo Mate, Mateusz, tak jak ja, też odpuszcza przełaje, nie? Całkowicie.
Ale powiedział, że odpuści jeden sezon, żeby go plecy nie bolały. A ty całkowicie.
No ja tak samo robię, ja tak samo robię. Nie, wiesz co, y, kontuzja, którą mam cały czas, ciągnie się na tyle, że muszę niestety już skończyć sezon przełajowy, nie? Także jestem dzisiaj
Ale tylko sezon, a nie z przełajami.
yy, sezon startowy, ale przełaje cały czas jeżdżę, nie?
Lecimy na start.
<laughs> Dobra.
Opony, które dzisiaj na dzisiejszy wyścig, opony, szytki, bo nie ściga się żaden przełajowiec na oponach. E, no to, to są Dugasty, model Rino, no i ciśnienie też bardzo niskie, ale też bardzo dzisiaj dobra dyspozycja moja. No tutaj też kluczową rolę odgrywała technika. Dużą rolę tutaj e, no warunki dzisiaj robią, nie? To jest, ona sama sobie jest e, trudna, a do tego jeszcze to podłoże bardzo takie śliskie. E, ja czasami nie jeździłem tak jak e, ślady innych kolarzy, tylko wybierałem swoją linię, e, czasami dłuższą, ale, ale szybszą.
Ja wykorzystywałem każdy fragment trasy, tam gdzie było sucho, każdy centymetr, każdą górkę, e, nawet jest taki tutaj, gdzie się na skarpę wchodzi, wskakiwałem praktycznie bardzo szybko i, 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 i starałem się, aby się ten rower napędzał po to, żeby chociaż przejechać jakimś tam pędem, już nie mówię prędkością, ee, tą trasę, ale ona się zmienia. To, co mamy my teraz o godzinie, o godzinie dziesiątej, a to, co będzie miała elita o czternastej, to będzie całkiem inna trasa, całkiem inny wyścig.
No, u nas na południu coraz mniej tych zawodów jest. Yy, niestety trzeba jeździć przez pół Polski albo nawet i przez całą, tak jak w moim przypadku. Ja w tym roku raczej się nie przygotowałem do przełai, jeżdżę po prostu z rozpędu, a że pogodę zapowiadali śnieg, więc wybraliśmy się z rodzinką. A tu jest zupełnie inaczej, jest piasek, jest bagno, ale że to lubię, więc dzisiaj jazda była naprawdę w moim wykonaniu bardzo ciekawa. Zaraz po starcie, jak, jak wszyscy wiedzą, start mam bardzo mocny, więc a tu jest szczególnie, bo później zaczyna się ślimak, więc można swoim tempem jechać. Udało się odjechać z Andrzejem pierwszą rundę. Wiedziałem, że nie dam rady całego wyścigu z Andrzejem jechać, więc swoje tam jechałem przez dalszą część. Marcin do mnie dojechał i tak później już do końca walczyłem o to trzecie miejsce Open i pierwsze w kategorii. Zobaczymy, jutro jest kolejny dzień, kolejna zabawa.
Bo mi kamerę zachlapiesz po buzie.
No co, trzeba poskrobać.
Nie lepiej spłukać, tylko tak skrować?
Nie no, najpierw te bruten, a później spłukam. No, chodzi, żeby nie zamoczyć, żeby na jutro były jeszcze suche, nie?
No tak.
A jak zmoczy się, to gdzie się wysuszy?
No pewnie, pewnie, pewnie.
Trzeba walczyć, trzeba się bawić, to jest najważniejsze. Zabawa, pokazanie młodym, że można to robić. Cały czas organizatorom mówi, żeby robili te kategorie właśnie amatorów, mastersów, bo tak naprawdę z tego, z tego utrzymują troszkę tych wyścigów, a jesteśmy traktowani tak naprawdę jako przylepki, no nie oszukujmy się.
Halo. Dawaj Marta, dawaj, dawaj, dawaj!
Dzisiaj mi się ciężko jechało, gardło mnie bolało i rower mi się średnio kręcił po tym błocie.
Jechało się czy biegało?
No właśnie, raczej biegało. Błoto było lepkie i, i praktycznie na całej trasie błoto było. To.
A to są takie warunki, które preferujesz, czy wolisz jednak jest, jak jest szybko, sucho i szybko?
Wolę raczej, żeby było mniej błota, ale też sobie radzę na błocie w bieganiu.
No, dzisiejszy wynik jest tego dowodem, że jakby no, niezależnie od warunków właśnie wygrywasz.
No prawda, chociaż i tak mi się bardzo ciężko jechało.
A do czego ci bliżej sercem? Do szosy czy do przełajów?
Yy, raczej do szosy.
A co dają w takim razie przełaje, że mimo, że lubisz szosę, to jednak startujesz w przełajach e, w tych no niekoniecznie zbyt komfortowych warunkach?
Przełaje dają mi frajdę z jazdy po błocie, po trawie, po wszystkim.
A co dają w szosie przełaje?
W szosie dają technikę na przykład w peletonie, jak jest duża grupa, żeby się nie wywalić na łokcie. I, i w sumie to oddech. Płuca się budują.
Tutaj Władysławowo, Cetniewo, ale za chwilę, minutkę po nich, ruszą ci najmłodsi.
Przechodzimy teraz! Tu szybko biegamy, tak?
Michalina Gosławska, złoty medal. Gratulacje dla
Nie było tak.
Grupa.
Nie no, jak sprawdziłam pogodę, to widziałam, że zapowiada się ciekawie, na pewno inaczej niż do tej pory, bo był śnieg, mróz, zamarznięte kolejny, no a teraz jest y, dużo błota, dużo biegania, czego ja nie przepadam za tym, ale nawet y, całkiem fajnie, że tak powiem, się jechało. Wolę, jak jest więcej dziewczyn i gdzieś tam kogoś gonić, jak coś się dzieje. Na przykład bardzo ciekawie było na Słowacji tydzień temu, bo e, no tam trzeba się troszeczkę nagiąć, a tutaj jednak się tak jedzie i ucieka gdzieś. E, wolę porywalizować, nawet być troszkę dalej, ale gdzieś, żeby tak e, było mocniej.
A nie to, że jest zimno i nie wybrałem się na trening w taki e, wiatr, taki śnieg, takie błoto, takie wszystko. E? A tutaj przynajmniej są znajomi, jest wesoło, e, wesoły reporter nagrywa, także będzie fame na fejsie, Insta i tak dalej. E, no i fajne są te przełaje.
A co zrobić, żeby w waszej kategorii było więcej ludzi, więcej zawodniczek?
Uwielbiam. Nie wiem, to jest...
Bo to troszkę taki wyścig indywidualny na czas chyba.
Nie wiem.
Sama ze sobą chyba, czy...
No, to jest smutne te przełaje polskie są, bo rzeczywiście jest nas coraz mniej, to tak jakby umiera. E, nie wiem. Kiedyś marudziłam na Hucisko, że to jest najgorszy przełaj w Polsce. E, no i zmieniłam zdanie, jak pojechałam do Walencji. <laughs> Szutr, szybko, płasko, nudno, ale jest dynamicznie i jest sporo dziewczyn, które po prostu trenują w Hiszpanii, Holenderek, Włoszek e, i Hiszpanki też są mocne, także no jest co robić.
Ale to przełaj...
Dawaj, Kacper, dawaj!
Rywalizacja bezpośrednia?
No.
Czułeś oddech Filipa na plecach?
Czułem, czułem, szczególnie na tych rundach, gdzie rower zmieniałem, bo boks był w dosyć szybkim momencie, takim szybkim odcinku rundy i trochę się traciło tam jednak. Ale takie są przełaje, no tak jak w Formule jeden, czasami warto zmienić, trochę stracić, żeby później zyskać.
No nie liczyłem na to, że aż tak dobrze pojadę wyścig. Rano się tak średnio czułem, ale udało się pojechać bardzo dobry wyścig.
A jak otworzyłeś oczy dzisiaj, spojrzałeś za okno, szaro, buro, deszcz, trochę śniegu.
U mnie w Żarnowcu padał śnieg i tak do dwunastej ciągle padał, ale liczyłem na to, że już byłem na wszystko przygotowany, tak szczerze mówiąc. Tak, tak, miałem kogo gonić, podobało mi się to. Na ostatnim kółku skończyłem chyba piąty w elicie, też jestem z tego zadowolony. Myślę, że za rok w U dwadzieścia trzy będę już wysoko jeździł w elicie i U dwadzieścia trzy.
No niestety na pierwszym okrążeniu straciłem na bieganiu, to jednak nie jest moja mocna strona bieganie, ale no potem już okrążenie na okrążenie coraz lepiej mi to jakoś szło. A, a już dojechałem do Filipa, już go nawet wyprzedziłem, tylko łańcuch mi spadł i to no dosłownie tą agrafkę przed boksem, co jest, musiałem całą już biec. Do boksu wymieniłem rower, już wtedy mi chłopacy już całkowicie odjechali i już, no nie ukrywam, już się trochę poddałem wtedy.
Przed startem miałem wątpliwości co do tego, czy sprzęt wytrzyma. No ale siłowo ja przetrzymałem, sprzęt wytrzymał. Ukończyłem drugi. Myślę, że jest dobrze. Myślę, że kolejne wyścigi będą coraz lepsze. Dla mnie trochę łatwiejsze.
Po ilu, po ilu latach wróciłeś do przełajów?
Ostatni raz startowałem w dwa tysiące czternastym roku. Przeklina! Nie, nie, nie. No bo tam tak nosiło się mokre. Tak tak koło zostało.